Pozdrawiam z chęcią kontynuację w jednorazówkach. No dobra, to jeszcze raz opowiem tę historię. W 2022 roku po walce z Unboxalem mówię, dobra, nie palę tych normalnych papierosów, kurwa, popalę coś innego. Piłem sobie IQOSa, kurwa, obrzydliwe. Piłem sobie Glo, kurwa, jeszcze bardziej. Wzdryga mnie na samą myśl. No i nie paliłem tych takich normalnych papierosów przez 2 miesiące. Ale sobie, no najpierw sobie tego IQOSa trochę paliłem, trochę te Glo paliłem. Potem kupiłem, no to nie przez 2 miesiące, no od walki z Unboxalem do walki z Xayoo. I jeszcze chyba nawet później, tydzień po walce tego nie paliłem. No dobra, no whatever. No i wziąłem kiedyś jakąś tą jednorazówkę, sobie popalałem tą jednorazówkę, mówię, kurwa, w sumie spoko. Ale pamiętam, jak chciałem kupić te jednorazówki, to była jakaś, kurwa, niedziela czy coś takiego, bo już ktoś jakoś dzień wcześniej czy coś dał mi to zapalić, mówię, kurwa, ty spoko. Jakaś niedziela musiała być, bo sklepy były pozamykane. I pojechałem na stację benzynową, no, nawet pamiętam gdzie, kurwa, koło Wrocławii, kurwa, koło Wrocławii do Circle K'a. Mówię, że a, sorry. Najpierw pierwszy raz w życiu, kurwa, samochodem pojechałem na dworzec główny tu w tym, we Wrocławiu. Zaparkowałem, bo przeczytałem w internecie, że w tych kioskach to można kupować. Mówię, kurwa, gdzie kiosk będzie otwarty? Na PKP, dobra, pojechałem na PKP. Nie pamiętam, czy tam była jakaś jednorazówka, czy nie. Jak była, to ją kupiłem. Potem pojechałem na tego Circle K'a, który jest w sumie obok. Też kupiłem, mówię, kurwa, jakie to niedobre jest, nie? Jakie kurwa chujnie. No ale kojarzyłem, że jakieś było dobre. No i na następny dzień, jak już był normalny dzień, to pojeździłem po tych sklepach i jeszcze to nie było takie popularne, jakby ilość osób to paliło, ale to nie było tak łatwo dostępne. Było to w tych vape shopach i tak dalej, ale to dramat, nie? I co ja wtedy kupiłem? Jakiegoś Aroma Kinga, kurwa, no jakieś te wszystkie. No i tak to testuję, mówię, kurwa, niektóre są spoko, niektóre nie. I stwierdziłem, mówię, kurwa, jak to ciężko kupić, a to w sumie spoko jest, bo to kosztowało, nie wiem, tam z 15-20 zł, można sobie było palić, no whatever. Mówię, kurwa, robimy. Wydzwoniłem Matiego wtedy, jeszcze z takim kolegą. To pojechaliśmy to kupić i tak siedzimy i mówię, kurwa, ty, a może by coś takiego zacząć sprzedawać? No on mówi, dobra, to ja sprawdzę, skąd oni to biorą, nie? No i tam sprawdził, wyszło na to, że to w sumie wszystko z jednej fabryki z Chin leci, tylko tych najtańszych, najtańszych nie można było ściągać, trzeba było ściągać jakieś, chodziło o jakieś baterie z litu, kurwa, czy z czegoś tam, że chyba kobaltowe złe, czy litowe, kurwa, coś tam było, że musi być certyfikat, żeby w Unii Europejskiej to sprzedawać, nie? Bo tak by ci tego nie oclili, czy po prostu nie mógłbyś tego dalej sprzedawać. No i z twoją, jakby takie kurwa jak te Aroma Kingi były, nie wiem, 7,50, coś kurwa w okolicach tego. Już wychodziło tutaj po ocleniu, że za 7,50 to masz. No i zaczęliśmy się zastanawiać, mówię, kurwa, no czego jest najwięcej? No najwięcej jest Orlenów, wtedy jeszcze chyba fuzji z Lotosem nie było. Mówię, no to Orlen Lotos, Orlen Lotos, Biedronka, git. No i zaczęliśmy się zastanawiać, no i tak. I te centra handlowe jakbym pod tym względem miał dobrą politykę na takie produkty, bo jeśli ich przekonasz do tego, żeby to kupić, na przykład żeby taka Biedronka to od ciebie wzięła, wiadomo, że musisz im jakiś stok tam zaprowajdować, nie? Czyli Czyli wiesz, jeśli jest, nie wiem ile jest, ale jeśli jest 10 tysięcy biedronek, no to do każdej biedronki to musi trafić, nie? Jeśli weźmiesz, kurwa, trzy smaki, no to zaczynasz mnożyć. Do każdej biedronki wyślesz 50 sztuk razy 3 smaki, to masz 150, 150 razy 10 tysięcy i kurwa wychodzi ci, ile tego musisz kupić, nie? I analogicznie jest ze stacją benzynową. Jeśli Orlenów jest, nie wiem, 3000, no to razy 3 smaki, razy 30, no, że, no bo wiesz, nie może być tak, że wyślesz tylko do niektórych, albo wyślesz im po 3 sztuki, nie? Bo to nie ma sensu. Ale z Biedronką chyba było tak, że jak oni by się zgodzili to wziąć, oni mają jakąś pojebaną marżę, coś na zasadzie kurwa 40 czy 50%, ale płacą ci z góry za cały towar, nie? I koniec końców wychodziło tak, ja nie wiem, czy w Biedronce później to sprzedawali, ale jeszcze, wiesz, bo jeszcze jak masz stacje benzynowe i one sprzedają tego typu produkty, to jest okej, bo, znaczy jest okej, jest nie okej. Pod jednym względem jest okej, bo są otwarci, żeby coś takiego sprzedawać, po drugiej stronie nie są okej, no bo jak już kogoś mają, no to też żeby trafić na stację benzynową, to trochę jest politykowania. To nie jest stricte tak, że masz zajebisty produkt, kurwa, nie wiem, do mycia szyb, do samochodów, idziesz do Obajtkiem, mówisz, ty Daniel, kurwa, zobacz jaki kurwa płyn, jak dobrze myje. Bo tam już 10 innych firm, kurwa, jest i jest to zabunkrowane, nie? I wychodziło na to, że trzeba by było wyjebać chyba wtedy z 6,5 miliona złotych, żeby to miało sens, no bo nie miało sensu, kurwa, zamówić 10 tysięcy sztuk, 10 tysięcy sztuk i kurwa sprzedać to po internecie, bo tego nikt po internecie nie kupi. To jak jedziesz, kurwa, to jest trochę jak energetyk, stary. Pewnie są jacyś, kurwa, fanatycy, co kupią zgrzewkę, kurwa, Red Bulli, czy dzików, czy czegoś przez internet, ale koniec końców to jest taki produkt, że wiesz, wchodzisz sobie na stację, mówisz, a dobra, to jeszcze wezmę, kurwa, niterka, czy jakby się, kurwa, nazywał ten papier. No, nikt nie będzie ci tego, kurwa, z internetu zamawiał. I tam wyszło, że tam chyba z 6,5 baniek trzeba było zapłacić za ten cały transport. W międzyczasie, kurwa, to już się takie logistycznie duże wydawało. Nie było jakiegoś prostego dojścia, jakiejś kurwa prostej wtyczki, kurwa, do tych dużych koncernów. No tam była jakaś, że kurwa, że ktoś zagada, ale chce 15% i to już takie kurwa, wiesz. I to już się takie robiło, no podejrzane, nie? Ja bym nigdy nikomu, no kurwa, no nigdy nie mów nigdy, no raczej bym, nie jestem zwolennikiem tego, kurwa, żeby wiesz, upierdolić 6 baniek w towarze, kurwa, i ktoś tam coś, kurwa, za ileś procent, kurwa, coś załatwi. A abstrahując od tego, że totalnie tych pieniędzy nie miałem, nie? W że jak pojebane schodziły te jednorazówki na Telegramie przez neta. Tylko zobacz, Frenzy, jesteśmy w sierpniu 25 roku, więc, a ja ci mówię o maju czy o kwietniu 22 roku. Jakby ten rynek eksplodował przez ten czas, jak najbardziej. Tam jeszcze chyba akcja wychodziła taka, że nawet była osoba, która by ten hajs wyłożyła, Bo to był szybki flip na zasadzie tak, że ktoś przyjdzie, kurwa, położy te pieniądze i za miesiąc mu oddasz te pieniądze, jakbyś się dogadał z tymi Biedronkami, Orlenami, whatever, i by ci zapłacili. Tylko że to kurwa jakieś popierdolone ryzyko było, nie do końca to było takie pewne. No i jeszcze kurwa pojebany procent był, no bo nikt ci kurwa na ładne oczy, wiesz, 6 czy 7 baniek nie da, nie? I równocześnie chyba wtedy był pomysł kurwa na loterię M2, więc skupiliśmy się na loterii. Wolno lekko teraz się zastanawiam, jak te ceny 100 zł się będą opłacać dla producentów, ale dla producentów nic się nie zmienia, bo to jest trochę jak z alkoholem, nie? Jakby, wiesz, ja wymyślam teraz kurwa ten 5 zł to jest koszt produkcji kurwa pół litra, nie wiem, 5 zł to jest ich marża i nie wiem kurwa i 3 zł kurwa płacisz za chuj wie co. Czy masz, nie wiem, pół litra kurwa za 13 zł, a pewnie jeszcze jest dużo taniej, nie? Do tego doliczasz kurwa 30 zł akcyzy i wszelakich podatków kurwa i dlatego masz pół litra za 40 tam 5, za 43 zł. I tutaj jest analogiczna sytuacja, stary. Ta jednorazówka kosztuje tam, nie wiem, 2 euro, 7 zł to kurwa kosztuje. Jakieś transporty, cła, kurwa, waty, niech to będzie 5 zł. No i teraz pytanie, nie? Czy idzie to do jakiegoś sklepu, czy nie idzie do jakiegoś sklepu? Jak to idzie do jakiegoś sklepu, no to kurwa doliczasz. Jak to sam sprzedajesz, no to masz tyle, no ale do tego dojdzie 50 zł po prostu podatku. Ja myślę po prostu, że nikt tych jednorazówek nie będzie kupować. Wiesz, bo na dobrą sprawę kto te jednorazówki może kupić? No ja mogę kurwa tą jednorazówkę kupić. Okej, ona kosztuje 100 zł. Ja tego nie palę na co dzień, kurwa czasami mam vibe, raz na pół roku sobie kupić jedną i to zapalić. To nawet jak to będzie kosztować 500 zł, to jak po prostu będzie to taki kaprys, kurwa, osoby majętnej, żeby sobie to kupić, to sobie to kupi. Myślę, że ludzie się przerzucą na te olejki wszelakie, te co się w papierosach pali i na...
Też idzie w górę jak coś.
No, tylko że ludzie potrafią sami to robić, nie?
No ja robię sam, no ale to i tak idzie w górę.
No właśnie.
As long as... Nie wiem, jak tylko jest ze sprowadzaniem w ogóle takiej czystej nikotyny w płynie, czy to jest w ogóle legalne, ale jakby to, jak to jest takie, że każda sobie osoba może to kupić, to już w ogóle worth. Ale jak ja słyszałem, że grzałka ma kurwa kosztować 60 zł, czy tam ileś, no to...
Ja pamiętam tylko jeszcze jedną rzecz, bo ten temat był później poruszany i to, że taka ustawa weszła, oni ogólnie mieli tego zakazać. W 2023 roku miałem rozmowę, przyjechali ludzie z Niemiec, którzy chcieli ze mną, czyli chcieli wypuścić mojego papierosa. Tak jak Malik miał tam jakieś te swoje, nie pamiętam jak ona się nazywała, jakaś, nie wiem, Justyna Gradek, no i ileś tam tych osób wypuszczało. No, I oni mówią, że to już jakby ostatni strzał, bo w Unii Europejskiej w ogóle i w Polsce tym bardziej będą to wycofywać, będą upierdalać jednorazówki. Ich pomysłem na to było to, że oni mieli już to on mi pokazywał już cały ten produkt, że jak masz stary jednorazówkę, to jak jest tutaj ten liquid, nie? Od tej jednorazówki, to że ta bateria będzie do ładowania i będziesz tylko wymieniał ten pojemnik jakby, kurwa, z liquidem. Ja nie wiem, o ile to będzie droższe i tak dalej, nie mam pojęcia, nie wiem, czy to weszło, ale mi właśnie mówił, że oni są gotowi, że jak wejdzie ta ustawa, to oni już towar mają i no. Już są takie? No dobrze, tylko ja ci nadal mówię, że 2 lata temu, nie? Że zanim w ogóle ludzie zaczęli myśleć o wycofaniu jednorazówek, to weszło, nie?
Nie wiem, te jednorazówki tak, czy nie wiem ile teraz kosztują, chyba z 30 zł, czy tam 25, czy tam ileś, to już się nie opłacało przy takiej kwocie, jak to będzie kosztować stówę, to
Powiem wam tak, ta jednorazówka nie była warta 30 zł, tym bardziej nie 100 czy 150, jak piszecie.
no.
Kurwa, dobra, chuj powiem. Wiem, bo było mi proponowane przez bardzo dużą firmę tytoniową uczestniczyć w pewnym lobbingu, czyli firmy, i to się dzieje po prostu na całym świecie, to kurwa, ja nie wiem, czemu się o tym nie mówi, ale ogólnie firmy chodzą, kurwa, i płacą za to, żeby ludzie daną rzecz robili, normalizowali ją albo krytykowali działania, które chcą jakby powstrzymać tą rzecz, nie? No i był pomysł na dużą akcję, którą miał sponsorować, nie wiem, czy nawet nie największy na świecie, no nie wiem, jak to tam wygląda. Nie znam rynku, no ale z nazwy bym powiedział, że chyba największy koncern tytoniowy, pewną rzecz. I paradoksalnie była to krytyka konwencjonalnych papierosów i ocieplanie tego, i ocieplanie wizerunku tych pochodów. Bo ponoć oni wychodzili z założenia, jakby taki był zamysł, ja z nimi nie byłem na spotkaniu, tylko jakby od osoby trzeciej <clears throat> zostało mi to przekazane, że ich mental jest taki, że lepiej, żeby tych wszystkich IQOSów, Glo i tak dalej nie upierdalali, czy nawet tych papierosów jednorazowych, i oni mogą sobie pozwolić na to, żeby skrytykować swój własny produkt, żeby pociągnąć drugi do góry albo jakoś mu pomóc, bo papierosów konwencjonalnych tych to nie zakażą nigdy, nie? Bo to już jakby, no, że oni mają to po prostu wliczone. Że oni de facto tą kampanią poniekąd, kurwa, w inny dział swojej firmy strzelali. Więc, no znaczy to nie jest ważne, jaka to jest firma, bo jakby bardzo często, kurwa, bardzo często, może nie bardzo często, ale kilkukrotnie jako osoba, która ma wpływ na ileś tam osób, było mi oferowane uczestniczyć w czymś takiej typowej akcji lobbingowej, nie? I ja wam z góry powiem tak. Nie jestem tego zwolennikiem, ale jak będzie czerwone i będzie bardzo szybkie, to ja myślę, że wiesz, to jest trochę na zasadzie za 2 lata wychodzą jakieś papiery, kurwa, że nie wiem, że Donald Tusk, kurwa, sponsorował influencerów, kurwa, i będzie tam wujek, kurwa, i 2 miliony. I ja autentycznie wiem, Znaczy nie było tak, ale wiesz, to jest przykład. Ja wiem, że nikt się na mnie nie obrazi, bo ja po prostu spełniałem swoje marzenia. Czy dużo płacą? No właśnie, kurwa nie. Wiesz, skurwić się za 5 dych, to lepiej się nie kurwić. Każdy ma swoją cenę. Pierdol, to chodź na Maltę grać w kasyno. Miałem ofertę, chuj, mogę to powiedzieć. Pierwsza taka testowa oferta to było za 20 streamów 700 tysięcy złotych. I nawet nie o to chodzi, bo zaraz coś powiem, o kurwa, jaki bogol nie wziął. Wiesz, nie będę tutaj stał jak Budda, kurwa, przed Kaniowskim mówił Diago, wysłałem ci screena, ile mam na koncie, powiedz, czy jest mi to potrzebne. <laughs> Bo jakbyś spojrzał, to byś powiedział, że jest bardzo potrzebne. <laughs> Tylko, no ja w życiu dużo różnych ofert, nawet większych, odrzucałem, bo pieniądze są ważne, ale nie są najważniejsze. Czy w Hiszpanii Marlboro smakują tak samo? Mam wrażenie, że w każdym kraju inaczej papierosy smakują. Myślę, że to prawda, że Suchar mówi, że miał ofertę 500 tysięcy euro na miesiąc z Malty? <laughs> Znam podłoże tej historii. Niech będzie, że prawda. No, ty też znasz Frenzy, no to wiesz, o co chodzi. Powiedzmy, że to prawda. Niech będzie. Tam takie gadanie, bo jak chodzi o to, że musiałeś zmienić lokalizację podatkową, to nie, to kurwa stary, to naprawdę nie są ciężkie rzeczy, nie? Da się to zrobić, ale kurwa, no nie wiem, no jakoś tak. Ja mam delikatną awersję, kurwa, do kasyn takich i przede wszystkim do tych kasyn online. Z góry zaznaczam, że poza polskim Total Casino to ja nigdy nie byłem, nigdy nie grałem na tych kryptowalutowych kasynach. Ale no, byłem świadkiem i też znam bardzo bliskie historie ludzi, którzy no mocno są to powpierdalani. Ja na koniec dnia, kurwa, nawet jakbym w to grał cały dzień, to mi to mentalu nie zmieni, bo ja bym stricte, wiesz, siedział, kurwa, i spinował to, bo mi zapłacili, żebym spinował, nie? Jakbym wygrał, to lepiej, jakbym przegrał, to trochę gorzej, ale na koniec dnia i tak musiałbym na plus z tego wychodzić. Ale było to bardzo logistycznie, to kurwa było takie, kurwa, nie podobało. Ja mam kurwa jechać gdzieś na miesiąc, albo kurwa co 2 dni latać i tu dojechać, kurwa na Maltę to z Poznania albo z Warszawy. Kurwa z Wrocławia nie było, nie wiem jak teraz. Pojedziesz o tej godzinie, wrócisz. To by mi tak, kurwa, życie podupadło. Pierdol, że nie lubię Plinko. No, kurwa, nigdy nie grałem w Plinko, przysięgam. Na życie swojej matki nigdy w życiu nie zagrałem w Plinko. Ale w Plinko bym zagrał. No jak kurwa widzę Plinko, to mam takie, kurwa, bym sobie tą kuleczkę spuścił. No spuściłbym sobie. Myślę, w Hiszpanii siedzieć i grać, kurwa, ale to... Na razie nie. Na razie nie. Jak będę taki ten... Ja wam tylko powiem tak. Ja jestem patriotą i są rzeczy robione przez dużych i wpływowych ludzi, żeby jakoś ten hazard w Polsce unormować. Więc jak mam siedzieć na obczyźnie, kurwa, z niejasnym, kurwa, statusem prawnym, kurwa, i ze wszystkimi, kurwa, urzędami czyhającymi, kurwa, aż znowu się zaloguję do systemu lojalnościowego pod tytułem Polskie Podatki. Kurwa, to nie. To jest jak z tymi loteriami, kurwa. To wszystko jest fajne, to wszystko działa, to wszystko jest super do momentu, kiedy o 6 do ciebie nie przyjadą. Jak ludzie, którzy się znają, mówią, że jakieś zagrożenie istnieje, i nie mówię, kurwa, o tym, że jakiś, kurwa, debil na Twitterze coś napisał, czy jakiś, kurwa, streamer coś powiedział, bo to nie o to chodzi. Tylko ludzie, którzy Rzeczywiście potrafią przewidzieć coś, kurwa, kadencję do przodu, to jak się nie robi, to się nie robi. Jakaś rada, jak się wybić bez ośmieszania jak ty? Wybij się z krzesła jak twój ojciec, kurwa, na żyrandolu i tyle, no. I zawiśnij, kurwa, jak sperma na brodzie swojej siostry.
<laughs>
HG, you already know how we coming, man. Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch.